Nawet kilka milionów Polaków miewa migrenowe bóle głowy. Dla części z nich wystarczą zwykłe, dostępne powszechnie leki, ale jednak jest grupa pacjentów, która te bóle ma na tyle intensywne i częste, że potrzebne są do tego specjalne terapie. O tym, jakie leki stosujemy w tej sytuacji, leki starszej generacji, a także jakie są najnowsze nowinki medyczne, a także o tym, co wspólnego z leczeniem migreny ma botoks, czyli botulina, opowie nam teraz pan profesor Jacek Rożniecki z Kliniki Neurologii, Udarów Mózgu i Neurorehabilitacji Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Panie profesorze, czy mamy dane o tym, ilu Polaków choruje na migrenę w Polsce?
Tak, mamy takie dane, aczkolwiek w odniesieniu do całego kraju są to dane szacunkowe, choć w przeszłości były badania epidemiologiczne prowadzone, ale na stosunkowo małych populacjach, najwyżej kilkutysięcznych. Ale w Polsce zachorowalność na migrenę, czy też chorobowość raczej na migrenę, bo ta choroba trwa przez bardzo wiele lat, przez ponad połowę życia zwykle albo i dłużej. A więc chorobowość na migrenę w Polsce wynosi około jedenaście do jedenastu i pół procent populacji. I podobnie kształtuje się to w innych krajach europejskich, a także w Ameryce Północnej. Więc jeżeli przyjmiemy, że w Polsce jest szacunkowo trzydzieści osiem milionów ludzi, no to jedenaście do jedenastu i pół procent z tej liczby to jest cztery i pół do pięciu milionów ludzi, no około czterech, czterech i pół powiedzmy, cztery, cztery, może bliżej czterech, czterech, cztery z kawałkiem miliona ludzi cierpi na migrenę. Ale tutaj trzeba zrobić pewne założenie, czy też rozgraniczenie może bardziej, bo migrena migrenie nierówna. Stary podział na migrenę, taki bardzo klasyczny, tradycyjny, dzielił ją tylko na migrenę bez aury i migrenę z aurą. Ta, ta z aurą cechowała około dziesięć procent chorych na migrenę, a bez aury dziewięćdziesiąt procent, ale to nie wyróżniało jeszcze ciężkości migreny, choć na pewno migrena z aurą jest bardziej kłopotliwa, często czasem nawet cięższa przez te objawy aury. Natomiast nowy podział migreny, który został stworzony w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia, dzieli ją na migrenę epizodyczną z rzadkimi oraz migrenę epizodyczną z częstymi napadami, a także na migrenę przewlekłą. I to ta właśnie migrena przewlekła jest najcięższą postacią migreny ze względu na bardzo znaczną częstość występowania bólów głowy. Z definicji migrena przewlekła to taka migrena, w której u pacjenta w ciągu jednego miesiąca występuje ból głowy jakikolwiek przez piętnaście lub więcej dni właśnie w tym miesiącu, z czego co najmniej przez osiem dni ból głowy spełnia kryteria migreny. Migrena to taki ból, który jest początkowo jednostronny, potem się uogólnia, o natężeniu co najmniej umiarkowanym, ale zwykle silnym, czy też bardzo, bardzo silnym, któremu towarzyszą objawy dodatkowe w postaci nudności, wymiotów, który nasila się pod wpływem aktywności fizycznej lub pacjent specjalnie unika aktywności fizycznej, żeby ten ból się nie nasilał, oraz występuje nadwrażliwość na bodźce takie jak hałas, światło i zapach. Więc jeżeli w ciągu miesiąca występuje co najmniej osiem dni spełniających te kryteria i co najmniej piętnaście dni w ogóle z bólem głowy, mówimy wtedy o migrenie przewlekłej, jeżeli ten problem trwa co najmniej trzy miesiące lub dłużej. W praktyce klinicznej pacjenci, którzy głównie szukają pomocy neurologicznej, to są pacjenci w liczbie mniej więcej szacunkowo około czterystu tysięcy, ponieważ stanowią jeden procent do półtora procenta populacji. To jest dziesięć procent migreny, czyli migrena przewlekła to jest dziesięć procent migreny w ogóle. Jeżeli mówimy o migrenie jako problemie rzeczywiście, to głównie chyba trzeba się skupić na migrenie przewlekłej, ale to też i tak dotyczy prawie pół miliona ludzi, ponieważ migrena epizodyczna dotyczy prawie czterech milionów.
Jak ci pacjenci sobie radzą z takim bólem głowy? Z, jak łączą, starają się godzić chorobę z rolami społecznymi, zawodowymi?
To rzeczywiście jest bardzo trudne, ponieważ migrena jest chorobą, a nie tylko bólem głowy. To nie jest coś takiego jak prosty ból głowy zwany w klasyfikacji bólem głowy typu napięciowego, czyli taki ból głowy, który nie jest kłopotliwy, ma niewielkie natężenie, nie towarzyszą mu objawy dodatkowe, objawy autonomiczne i pacjent może normalnie funkcjonować. To jest ból głowy, który rzeczywiście może być po prostu nazwany bólem głowy, a migrena jest chorobą ze względu na towarzyszące objawy dodatkowe, nudności, wymioty i niepełnosprawność związaną na przykład z niemożnością w ogóle prawie aktywności ruchowej. Stąd ci pacjenci, chociaż mają napady od czasu do czasu, jedni rzadziej, drudzy częściej, cierpią nie tylko z powodu bólu, ale niepełnosprawności czasowej. Ona znika na dzień, dwa, trzy, ale powraca. Więc jeżeli dotyczy to pacjentów, którzy są aktywni zawodowo, a większość z nich jest aktywna zawodowo, ponieważ migrena zaczyna się w wieku pokwitania, a zwykle łagodnieje lub kończy się w wieku przekwitania, choć nie u wszystkich. To, czyli cały ten okres występowania migreny to jest właśnie okres aktywności zawodowej. Nie mogą normalnie pracować, nie mogą funkcjonować, zarówno jeżeli wykonują pracę umysłową, jak i fizyczną. Każdy rodzaj pracy jest praktycznie w silnym napadzie migreny niemożliwy. Nie mogą również normalnie funkcjonować w domu.
Nie mogą realizować swoich pasji, hobby, nie mogą wykonywać nawet prostych obowiązków domowych. Po prostu leżą odizolowani od bodźców typu dźwięk, światło, zapachy. Starają się zasnąć i w ten sposób przetrwać dzień z napadem migreny. I rzeczywiście problem nieleczonej migreny jest dla każdego pacjenta bardzo duży. Na szczęście można napady migrenowe leczyć w sposób dwojaki. Po pierwsze lekami doraźnymi, które likwidują napad, ale to jest tylko działanie z nazwy, doraźne i nie, nie rozwiązuje problemu częstych napadów. U pacjentów, którzy mają częste napady migrenowe, należy włączyć leczenie profilaktyczne, żeby co najmniej zmniejszyć w sposób istotny liczbę napadów na miesiąc lub nawet je czasami wyeliminować. Przy niektórych terapiach czasem to się udaje.
Jak wygląda dostępność tego leczenia? Bo w przypadku większości pacjentów, tak jak Pan mówił, to leczenie doraźne, jak rozumiem, wystarcza. Czy ta grupa pacjentów leczy się lekami O T C, czy dostaje specjalne leki? A co z tymi pacjentami, którzy mają te napady często, przez większość dni w miesiącu prawdopodobnie?
Oczywiście leczenie doraźne jest należne każdemu pacjentowi, bo nawet jeżeli ktoś ma jeden czy dwa napady na miesiąc, tak samo jak miałby dziesięć czy dwanaście napadów na miesiąc, to powinien mieć na podorędziu leki, które zastosuje w rozwijającym się napadzie. I pacjenci, którzy nie byli konsultowani przez lekarzy czy specjalistów neurologów w tym zakresie, zwykle do pewnego czasu leczą się sami niesteroidowymi lekami przeciwbólowymi, które są dostępne bez recepty, niektóre z nich, czy prostymi lekami przeciwbólowymi typu paracetamol, ibuprofen jest często stosowanym lekiem. Ale w przypadku napadów cięższych czy bardzo ciężkich, często te leki nie wystarczają, zwłaszcza że dodatkowo dołączają się nudności, wymioty, które pogarszają wchłanianie i tolerancję tamtych leków. Stąd jeżeli konsultowani są przez specjalistów, zwykle mają zalecone leki z grupy tryptanów i te są rzeczywiście skuteczniejsze niż proste leki przeciwbólowe czy złożone leki przeciwbólowe, łącznie z niesteroidowymi lekami przeciwbólowymi, przeciwzapalnymi. I tryptany w tej w porównaniu do cen, które były dawno temu, w tej chwili już mają stosunkowo niską cenę, aczkolwiek też nie bardzo niską, ale już nie zaporową. I większość pacjentów może sobie pozwolić na leczenie napadów migreny tryptanami. Problem pojawia się wtedy, kiedy pacjenci mają liczne napady w ciągu miesiąca, bo przyjmowanie tryptanu czy innego leku przeciwbólowego doraźnie jeszcze bardziej komplikuje tę częstą migrenę. Często przyjmowanie napadu, w napadzie leku i kolejnego dnia znowu leku i kolejnego dnia znowu leku wytwarza dodatkowy do migreny ból, zwany bólem głowy z nadużywania leków. I jeżeli przekroczymy pewną liczbę w miesiącu dni, kiedy te leki są przyjmowane, to migrena jeszcze bardziej się uczęstotliwia, zwiększa swoją częstość i z migreny na przykład epizodycznej przechodzi w migrenę przewlekłą. Jest to jeden z najczęstszych przyczyn, najczęstsza przyczyna tak zwanej chronifikacji migreny, czyli zwiększenia częstości napadów migreny, częste przyjmowanie leków doraźnych. Stąd należy włączyć leczenie, które nie jest lekiem, leczeniem doraźnym, ale prewencyjnym, profilaktycznym. I tutaj mamy różne podejścia. Klasyczne podejście lekami doustnymi różnych typów pochodzi jeszcze z dwudziestego wieku, z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, nawet osiemdziesiątych, ale leki, które były wówczas stosowane w zmniejszeniu częstości napadów migreny, były zapożyczone z innych dyscyplin, innych specjalności. Na przykład pojawiły się już dawno leki z grupy beta-blokerów, które okazały się nie tylko w kardiologii i hipertensjologii są pomocne, ale także właśnie w neurologii, między innymi w bólach głowy o typie migreny. Z tym, że niestety duże dawki są potrzebne tych leków, zwłaszcza propranololu, i to czasami wywołuje niepożądane objawy pod postacią spadków ciśnienia i bradykardii. Więc nie wszyscy pacjenci tolerują dobrze takie leczenie, aczkolwiek skuteczne. Kolejne zapożyczone leki, również bardziej z kardiologii czy chorób wewnętrznych, dotyczyły grupy blokerów kanału wapniowego, a konkretnie szczególnie jednego leku flunaryzyny. I ten lek jest również skuteczny, ale niestety też ma pewne ograniczenia, raz związane z objawami niepożądanymi pod postacią przyboru wagi, masy ciała, dwa, często występującej senności dziennej, a ponadto przy dłuższym stosowaniu tego leku istnieje ryzyko pojawienia się objawów tak zwanych pozapiramidowych, które mogą naśladować objawy choroby Parkinsona. Stąd taka kuracja, choć skuteczna, musi być prowadzona jedynie przez trzy miesiące, potem musi być co najmniej kilkumiesięczna przerwa. Potem pojawiły się leki wprawdzie już z grupy leków neurologicznych, ale zupełnie z obszaru leczenia innych chorób. Otóż padaczki. I dwa leki zostały zarejestrowane i pojawiły się w rekomendacjach leczenia bólów głowy. Pierwszy z nich to kwas walproinowy, a drugi to topiramat. Pierwszy, kwas walproinowy, jest lekiem skutecznym, jeżeli chodzi o migrenę. Niestety obarczony bardzo licznymi działaniami niepożądanymi i nawet one są czasami pewną wątpliwością przy leczeniu nawet padaczki, tym bardziej migreny. Migrena dotyczy głównie kobiet, proporcje płci są trzy do jednego kobiet do mężczyzn. I niestety u kobiet wywołuje bardzo liczne niemile widziane objawy niepożądane pod postacią wypadania włosów, łamania paznokci, pogorszenia kondycji skóry, przyboru masy ciała w sposób znaczący. Działa także szkodliwie na wątrobę, może działać szkodliwie na wątrobę, podnosząc próby wątrobowe i to co najważniejsze, działa teratogennie, czyli osoby cierpiące na migrenę to są młode kobiety przede wszystkim. One potencjalnie mogą zajść w ciążę, czasami są już w ciąży nie wiedząc o tym. I dlatego profilaktyka za pomocą kwasu walproinowego nie jest zalecana. W tej chwili ten lek już nie jest zalecany, zwłaszcza u młodych kobiet w profilaktyce, mimo że jest skuteczny. Topiramat z kolei, też inny lek przeciwpadaczkowy, nieco młodszy niż kwas walproinowy, też skuteczny w migrenie, także migrenie przewlekłej, ma z kolei inne objawy niepożądane, głównie pod postacią znacznego ubytku masy ciała, ale to, co bardziej przeszkadza pacjentom, to jest zaburzenia koncentracji, pamięci, skupienia się, niemożliwość pracy koncepcyjnej, umysłowej. I często też nie jest dobrze tolerowany, więc wszystkie leki, które wymieniłem, mają wiele objawów niepożądanych, które czasami uniemożliwiają prowadzenie terapii. Jest jeszcze jedna grupa, też dość stara, to są trójpierścieniowe leki przeciwdepresyjne, których reprezentantem głównie jest amitryptylina, jeżeli chodzi o skuteczność, ale i ona ma działania niepożądane, też zaburzenia koncentracji, senność dzienną, dużą suchość w jamie, w, w jamie ustnej. Stąd wszystkie te klasyczne terapie, choć do pewnego stopnia skuteczne, nie są optymalnymi terapiami w prowadzeniu pacjentów, zwłaszcza miesiącami, a czasami nawet latami, bo migrena jest chorobą wielu, wielu lat życia. I w ostatnich latach pojawiły się nowe modele terapii, nowe możliwości terapeutyczne. Już dwanaście lat temu w zasadzie pojawiła się toksyna botulinowa, a tylko jeden z preparatów toksyny botulinowej, tak zwana onobotulinum toxin A, która przeszła bardzo restrykcyjnie prowadzone badania kliniczne, wielośrodkowe, podwójnie zaślepione, randomizowane na całym świecie. I okazało się, że toksyna botulinowa w sposób wymierny, znaczący zmniejsza liczbę dni z bólem głowy na miesiąc, liczbę napadów migreny na miesiąc, liczbę pełnych epizodów bólowych i jest ona skuteczna i bardzo dobrze tolerowana. Praktycznie nie ma żadnych istotnych objawów niepożądanych. Rzecz w tym, że ona działa jedynie w migrenie przewlekłej. Na szczęście w migrenie przewlekłej, bo to jest główny problem terapeutyczny, ale jest ona zarejestrowana do leczenia wyłącznie migreny przewlekłej, a już nie migreny epizodycznej, na przykład z częstymi napadami. Ale jest to leczenie zatwierdzone o ugruntowanych dowodach naukowych. Podaje się lek raz na trzy miesiące w specjalnym paradygmacie iniekcji podskórnych, łamane przez domięśniowych, ale bardziej one są podskórne, w rejony ściśle określone na głowie i szyi.
I to jest leczenie stosowane, ale niestety nierefundowane. W związku z tym niewielka liczba pacjentów może sobie na to pozwolić. W ciągu trzech, czterech ostatnich lat pojawiła się jeszcze nowsza grupa leków do leczenia zarówno migreny przewlekłej, jak i migreny epizodycznej. Jest to grupa tak zwanych przeciwciał monoklonalnych skierowanych przeciwko prawdopodobnie głównemu winowajcy, który wywołuje czy też powoduje napady migreny. Jest to taki peptyd nazwany C G R P, C G R P, peptyd związany z genem kalcytoniny. Jest to neuroprzekaźnik, neurotransmitter, który występuje zarówno w bardzo licznych miejscach w mózgu i w ogóle w centralnym układzie nerwowym, jak również w obwodowym układzie nerwowym, ale także na złączu pomiędzy nerwami a naczyniami. Jest on także neurotransmiterem naczyniowym. On działa jako neuroprzekaźnik na synapsach pomiędzy neuronami, ale także jako, jako wazoaktywny, silnie rozszerzający naczynia mediator pomiędzy zakończeniami nerwowymi a naczyniami, zwłaszcza naczyniami wewnątrzczaszkowymi czy oponowymi. Nie wchodząc zbyt głęboko w patomechanizm migreny, jednak tym głównym winowajcą zarówno w odniesieniu do roli, powiedzmy, neuronalnej, przekaźnictwa bólowego pomiędzy neuronami, jak i zjawisk, które mają miejsce w napadzie migreny na styku nerwów i naczyń, ten peptyd w eksperymentalnych badaniach okazał się prawdopodobnie przyczyną napadu, napadu migreny. To zostało potwierdzone na, na wielu eksperymentach na ludziach i wytworzono taką strategię oddziaływania na peptyd oraz na receptor dla tego peptydu. Pojawiły się przeciwciała monoklonalne zarówno przeciwko samemu peptydowi, już uwolnionemu do synaps, czy do synaps neuronalnych, czy neuronalno-naczyniowych, jak również przeciwciało monoklonalne, które skierowane jest przeciwko receptorowi dla tego peptydu. I w jednym i drugim przypadku jakby przerwana ścieżka, która prowadzi do napadu bólu, czy przez zablokowanie samego przekaźnika lub zablokowanie receptora do tego przekaźnika. Na świecie są cztery leki w tej chwili z tej grupy przeciwciał monoklonalnych. W Europie są trzy i również w Polsce są trzy. Jeden jest przeciwko receptorowi, a dwa są przeciwko peptydowi. Te leki są bardzo wygodne w stosowaniu, ponieważ podaje się tylko raz na miesiąc, a w niektórych przypadkach raz na trzy miesiące, iniekcję podskórną i to jest całe leczenie. Raz na miesiąc lub raz na trzy miesiące iniekcja podskórna. Czwarty preparat, który jest w Stanach Zjednoczonych, jest podawany dożylnie, ale też raz na trzy miesiące. I praktycznie to wyczerpuje całe leczenie, które jest bardzo skuteczne. Efekty widać już po kilku, kilkunastu dniach. I W ocenach klinicznych, również wieloośrodkowych, randomizowanych, podwójnie zaślepionych badań, leki te powodują co najmniej pięćdziesięcioprocentową poprawę w zakresie liczby dni z bólem głowy, bólem migrenowym, epizodów migrenowych, leków przyjmowanych u siedemdziesięciu około procent pacjentów przyjmujących tę terapię, siedemdziesięciopięcioprocentową poprawę u około czterdziestu procent pacjentów, a u mniej więcej dwunastu do czternastu procent pacjentów jest całkowite wygaszenie napadów migreny. Czyli na przykład z migreny, w migrenie przewlekłej, z, z sytuacji, w której na miesiąc u danego pacjenta występuje dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem dni z bólem głowy, z czego połowa to ciężkie napady migreny, po miesiącu, dwóch czy trzech okazuje się, że nie ma on ani jednego bólu głowy, ani jednego dnia z bólem głowy, ani jednego napadu migreny. Czyli znowu bardzo skuteczna terapia i to, co również cechowało toksynę botulinową, bardzo dobra tolerancja. Praktycznie nie ma żadnych objawów niepożądanych. Objawy, które mogą potencjalnie wystąpić, są błahe i są z tą samą częstością występujące jak w przypadku grupy, która przyjmowała placebo. Także w tej chwili mamy narzędzia bardzo dobre, znacznie lepsze niż dawne klasyczne leki doustne, czy to toksynę botulinową, czy to przeciwciała monoklonalne. Problem jest tylko niestety w cenie tych terapii, bo takiej toksyna botulinowa, takie przeciwciała monoklonalne do tej pory nie uzyskały refundacji, mimo że są i jedne i drugie, i jedna i druga terapia refundowane w większości krajów europejskich. I z farmakoekonomicznego punktu widzenia wydaje się, że to by było bardzo korzystne dla systemu ochrony zdrowia lub ogólnie pojętej gospodarki. To trzeba pamiętać, że koszty to nie tylko koszty bezpośrednie związane z leczeniem, czyli z kosztem leków doraźnych, ale czy nawet hospitalizacji czasami z powodu stanu migrenowego, czy bardzo silnego napadu migreny, koszty konsultacji, koszty badań diagnostycznych i tak dalej, ale to także koszty pośrednie związane z niepełnosprawnością, która uniemożliwia pracę, uniemożliwia funkcjonowanie pracy i to czasami przez większą liczbę dni w miesiącu. Więc kraje zachodnioeuropejskie, ale także środkowoeuropejskie w absolutnej większości refundują zarówno toksynę botulinową, jak i przeciwciała monoklonalne, co wydaje się być bardzo dużą korzyścią przede wszystkim dla pacjentów, ale także dla systemów ochrony zdrowia w Europie.
Bo w neurologii w Polsce, yy, może pan profesor mnie poprawi, ale chyba botulina jest refundowana, ale jest po udarach, prawda?
Toksyna botulinowa jest refundowana w ramach programów lekowych, ale z innych wskazań. Mamy programy lekowe w spastyczności poudarowej i tutaj rzeczywiście jest refundacja ze strony N F Z-u i mamy również programy lekowe w dystoniach ogniskowych i tutaj też jest refundacja. Także W ogóle lek jako taki ma bardzo duży potencjał. On jest stosowany nie tylko w neurologii, w okulistyce, w urologii, w pęcherzu neurogennym, w zezie, w, w bardzo wielu wskazaniach. Absolutnie oczywiście pomijam wskazania kosmetologiczne, bo to nie są wskazania medyczne, ale o czysto medycznych wskazaniach, urologiczne, okulistyczne i przede wszystkim neurologiczne. Spastyczność, bardzo dobre podejście do leczenia spastyczności. Comiesięczne, co trzymiesięczne terapie w kończyny, które, które są spastyczne, czy też dystonie ogniskowe. Nie ma lepszego leku do dystonii ogniskowych w neurologii, jak właśnie co trzymiesięczne podania toksyny botulinowej. Tutaj na szczęście mamy refundację, ale w migrenie przewlekłej tej refundacji nie ma. I no, na pewno byłoby to z dużą korzyścią dla pacjentów i dla systemu ochrony zdrowia.
Bardzo dziękujemy za rozmowę w takim razie.
Bardzo proszę, dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.